<laughs> Nie. Dziś jest ten dzień, w którym zbuduję samochód. <gasps> Okej, nie wierzę. Oh Lord! Hello, hello, hello! Witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Vlog. Dzień dobry, witam w kolejną środę, bo filmy tu są w każdą środę. Dzisiaj będę miała dla Was kolejny openbox mystery boxów, tym razem z Tigera. Bo ostatnio jak byłam w Tigerze, to patrzę, uuu, mm, mystery boxy. I nie wiedzieć czemu wcześniej ich nie obczaiłam, ale to są takie boxy, które są dostępne normalnie w sprzedaży. Zawsze tam są. I są dwie różne wielkości. Jedna jest duża i wygląda ona w ten sposób. To jest duży mystery box i kosztuje dwadzieścia złotych, więc umówmy się, nie najgorzej. I drugi box jest mały, a w zasadzie to są torby bardziej niż boxy. I ten oto mały box kosztuje dziesięć złotych. Z tego co się orientowałam, to w tym dużym jest około dziesięć produktów, w tym małym jest tam maksymalnie pięć, ale podobno zawsze wartość przekracza to, ile za niego daliście. Deal z tymi rzeczami jest taki, że w każdym tym pudle, w każdej tej torbie zawsze jest coś innego. Czyli nie jest tak, że kupicie sobie właśnie jeden duży, jeden mały i już wiecie, co się dzieje na świecie <laughs> w Tigerze. Tylko jest tak, że po prostu każde pudło ma coś w sobie innego i nowego. Możliwe, że w tych torbach będzie sporo rzeczy, które mi się na przykład nie przydadzą, a przydadzą się któremuś, którejś z Was, więc w przypiętym komentarzu dam Wam warunki rozdania, czyli tam wiecie, co musicie spełnić, żeby wziąć udział w tym rozdaniu i jedna osoba dostanie taką całą pakę tigerowych rzeczy z tych boksów. Więc rozpocznę od pudła małego. Tak. Au! Dostałam tym ostrym brzegiem, krawędzią. A! W każdym razie, to małe pudełko wjedzie dzisiaj na dzień dobry. Jak widzicie, jest pięknie napisane surprise, czyli niespodzianka. To jest takie okienko, ale nie zaglądałam za bardzo, żeby sobie nie robić spoilera. Natomiast wagowo jest całkiem ciężkie, więc mam nadzieję, że będzie fajnie. Ta mała torba wygląda w ten sposób. Taka trochę lunch torba, tylko ładniejsza, bo turkusowa. Zobaczmy, co to za surprizy są tutaj. W ogóle ja bardzo lubię koncepcję mystery boxów i takich, wiecie, mystery toreb, gdzie płacicie mniej, a dostajecie więcej. Będę wyciągała po jednym produkcie, więc po prostu zanurzę sobie rękę. Pierwsza rzecz to... Co to jest? To jest lisek, jakiś lisek, ale żebym jeszcze wiedziała, do czego jest ten lisek. Co tu jest napisane? Design with love in Denmark. Okej, to wiemy. Jest to sudgumi, a po polsku gumka do ścierania. O, co? Taka wielka? I w formie liska? Wow! Umiem otwierać rzeczy. Nie no, mega cute. Ten lisek jest bardzo uroczy, ale mam wrażenie, jakby się to... Czy to się rozwala? Czy to po prostu to tylko tak niechcący tak to wygląda, a nie powinno się rozwalać?
Help me!
Nie, to powinno być przyklejone, żeby się nie dało tak zrobić. No ale coś tam znam na gumkach do ścierania. Więc ogólnie bardzo uroczy lisek gumka.
Czy to może dobrze ścierać? Bo zwykle takie kolorowe gumki nie ścierają. Serio, sprawdźmy, czy gumka z Tigera ma sens. Idę po kartkę. Dobra, jest kartka, jest ołówek. Zarysujemy serduszko. Dobra, jest brzydkie, <laughs> więc warto to wytrzeć. Czym to zrobię? Może to zrobię tyłkiem, bo jest największa, <laughs> największa powierzchnia, wiadomo. O! Eee, patrzcie go! Normalnie lisi tyłek kroczył do akcji. Ale z drugiej strony to jest zwykły ołówek i zwykła kartka, to nie ściera do końca. Co to jest za gumka do ścierania? Może lisie plecy albo lisia głowa. Nope. Jak na razie to tylko wygląda, ale to nie działa. Patrzcie, wiedziałam, żeby przetestować, więc ogólnie gumka z Tigera niestety nie polecam. Chyba że po prostu, żeby była tylko taka creepy cute. Ale teraz kolejna rzecz, może tym razem to. O! Jakoś tak bardzo biurowo idziemy, bo to są chyba Papers Clamor, Clamor, Kla, Papers Clamor, czyli spinacze biurowe. Spinacze biurowe w takiej... O, jakie wielkie! Co ja tym zepnę? Ej, to jest gigantyczny, gigantyczny jest ten spinacz. Nie wiem, czemu mam teraz w głowie piosenkę z atomówek. Tyn, tyn, tyryryryry, tyn, tyn. <laughs> Nie, w mojej głowie wyglądało to trochę inaczej. Spinacze biurowe, no wiecie, zawsze się przydadzą, tylko nie wiem, czy akurat takie duże, ale nie najgorzej. Działają chyba, no nie na włosy. Dalej. Uuu, uuu, wyczuwam coś miękkiego. To jest bardzo ekstra, muszę przyznać. Quilted spinner to chyba jest yy, długopis. Ja bym powiedziała, że to jest długopis w takim razie. Uuu, i chyba to jest to. I wykorzystam moją kartkę. I uwaga, czy to jest długo... Tak, jest to długopis. Mhm. Ogólnie nie jest ciężki, bo to wydaje mi się, że jest po prostu styropianowa kulka, e, właśnie z futerkiem, no wiecie, i tutaj mamy, to jest chyba wisienka. Wygląda to dosyć śmiesznie, w sensie tak ridiculous. O, okej, ale działa, przynajmniej działa. To nie jest jak, jak lisek. Hoj! Samochód do składania. Build your own car. Samochód do samodzielnego wykonania z napędem wstecznym. To już jest chyba warte te dziesięć złotych, serio. To już ten samochód jest naprawdę? Dali taki, takie coś, taki samochód? Wow. Nie no, hit, słuchajcie. Pewnie nie będzie duży. Wow. Ja to zrobię. Słuchajcie, nigdy chyba nie zbudowałam samochodu. Dziś jest ten dzień, w którym zbuduję samochód. Damn! To będzie jakiś samochód, wiecie, taki wojskowy. Jest instrukcja, która jest dosyć krótka, więc wygląda, jakby to było proste. No dobra, podejrzewam, że... O, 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 tego jest więcej. Jezu. Ej, powiem wam, że się stresuję w tym momencie. I to odem, ja już, ja już nie wiem. Okej, ja to zrobię, słuchajcie, ja to zrobię. Ja się pracy nie boję.
Jezu, ja to prędzej połamię niż to zrobię, bo to jest takie delikatne. Jak tu będzie więcej takich rzeczy D I Y, to przyznam wam, że to będzie totalnie warte. Znaczy, dobra, już to jest warte tej ceny. To jest niesamowite, ale to zaczyna nabierać kształtów. W sensie pierwszy raz w życiu buduję samochodzik i to nabiera kształtów, więc ja się mega jaram. Już jestem pod koniec drugiego kroku. A! <gasps> Nie! Moja konstrukcja, nope. Zajęło mi to chyba z pół godziny. Proszę bardzo, proszę. Dawaj. Zrobiłam własnoręcznie samochód. Obczajcie to. Jedzie sam. Pojechał, zadriftował, więc ja uważam, że to jest zaliczone i już to uważam, że zwróciło mi obydwie torby. Jakby zabawa jest, nauka jest, super. Kto by pomyślał? W takim razie nie mam pojęcia, co może mnie czekać dalej w tej torbie, ale brnę w to. O, może to, bo to całkiem... <gasps> Jestem w szoku. Super to jest. To jest taki jakby planer, taka lista zadań. Jest opcja typu kup to, zrób to. Jeżeli mam czas, to to jest do zrobienia. Tu są priorytety. Tutaj, że nie rób tego, czyli że ma ktoś złe nawyki, nie rób tego. A tu jest rób to, dlatego, że to kochasz. Super fajne, bo tutaj wiecie, jest taka jakby praca, potem tutaj takie rzeczy, które nie są koniecznie do zrobienia, tutaj jest taka trochę praca nad sobą i tutaj chyba jest po prostu miejsce na ołówek. Wow! Szczerze mówiąc, ja nawet nie wiedziałam, że to jest do kupienia w Tigerze. To chyba nie jest w takiej normalnej ofercie. Ja przynajmniej tego nie widziałam, więc może to przeoczyłam, ale ogólnie to jest coś dla mnie. Jejku, w ogóle ile jest rzeczy w tym? Już jest, już jest pięć rzeczy, a tam jeszcze coś jest. O! U. Ale z mnie frajer! Myślałam, że dołożą do tego ołówek, a tutaj wam dołożyli po prostu rysunek ołówka. Na zasadzie, jeżeli masz ołówek, to to jest dla niego miejsce. Już mogli dać jakiś ołówek, wiecie, za złotówkę, nie? A tu mam po prostu rysunek ołówka. Ale na szczęście mam swój i mam nadzieję, że się z... Okej, no trochę się go zużyje, trochę się go stemperuje i się zmieści. Ale lol, jakie to jest super! To jest chyba najbardziej przydatna z tych wszystkich rzeczy, które do tej pory tutaj w tym małym boksie wylosowałam. Wow! Ale w takim razie lecę dalej. Zostało jeszcze parę rzeczy. Ile tego jest tutaj? Wezmę to. Zrób swojego dinozaura. Naprawdę? Dinozaur do samodzielnego składania. Lol. Ile tego jeszcze będzie? Dobra, ale muszę to wam pokazać. Dinozaur do składania. Nie wierzę. Okej, ale to chyba wygląda bardzo prosto. I to będzie Parasaurolophus. Proszę bardzo. Postaram się to też złożyć.
Może mi to nie zajmie pół godziny teraz. Ale dzisiaj, słuchajcie, manualny odcinek. Ale manualny odcinek wjechał. Tutaj coś tam się trzyma. Wow, i można machać tą głową. Dobra, to mi się już podoba, to mi się już podoba. Tutaj coś się strasznie słabo trzyma. Z instrukcji wynika, że tak to powinno być, ale ta część jakby jest taka bardzo luźna, bo ta część się trzyma, a ta po lewej jest po prostu mega luźna i nie chce się trzymać. Ten jest taki jakby trochę wybrakowany, bym powiedziała, ale ogólnie stoi. Jak na razie to jest jedyna rzecz, która jakby nie do końca tutaj działa. Jakiś element za bardzo wyrobiony czy co. Czy coś. No ale jest taki, wiecie, pół dinozaur i zajęło mi to na pewno mniej czasu niż ten samochód. I to jest druga rzecz D I Y do zrobienia w tym małym boksie, a przypominam, że to wszystko za dziesięć złotych. Jestem pod wrażeniem. Co to? <gasps> What? Ej, jakie to jest mega fajne! To jest taka, wiecie, travel łyżko widelec eko, bo to jest po prostu drewniane, więc można sobie albo właśnie jeść jakiś makaron czy coś, albo jeść zupę. Mega fajne. Nazwali to skafel bambus, a po polsku łyżko-widelec bambus. Czyli proszę bardzo, z bambusa, który bardzo szybko rośnie i jest chwastem, można wyprodukować łyżko-widelec. Hit! Zobaczysz, coś tu jeszcze jest? Nie ma. Ale ile jest tych rzeczy? Mamy tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem rzeczy. Byłam pewna, że będzie ich tak maksymalnie pięć, przy czym początki były mega słabe. No, te trzy rzeczy były takie, takie se. Ale to jest w ogóle dla mnie hitem, to jest numer dla mnie jeden, to jest dla mnie numer dwa, jeżeli chodzi o przydatność. No, z tym miałam mnóstwo zabawy i jest to, wiecie, samochód, który można zrobić samemu i on sobie jeździ. To wydaje mi się, że przez to, że jest wybrakowane, będzie na samym końcu. I chyba bym to dała na zasadzie tak, albo tak i tak. Ja uważam, że chyba miałam mega szczęście z tymi rzeczami, bo naprawdę są super. W sensie wow, i jest ich dużo. A tu mam jeszcze duży box. Hello! Mam nadzieję, że jesteście na to gotowi, bo ja po tym małym boksie nie wiem, czego się spodziewać. No dobra, surprise. Co my tu możemy mieć? Nie wierzę. Czapka. Serio, czapka z daszkiem. Summertime. Nawet nie wiedziałam, że Tiger ma czapki z daszkiem. Czapka z daszkiem trzy pięć lat. W sensie, że mogą to nosić tylko osoby od trzech do pięciu lat? Czy co? Czy co? Bo chyba to jest małe. Ej, nie, spoko, dam radę. Przecież to się powiększa trochę. Jeszcze mi zostały trzy kropki, ja spokojnie mogę to nosić. A co, bo jakbym założyła kaptur? Ha, fajnie, nie? Dobra, ja w tym zostaję. Summertime, jedziemy. Dziwne tu są tekstury.
Tu będzie dużo dziwnych rzeczy. Notatnik jest napisane, albo notablok, tylko taki tematyczny, bardzo jakiś taki... Wiesz, tu mamy linię w kształcie piłki, a tu mamy w linie po prostu kwadratowe. Wydaje mi się, że to mi się mniej przyda. No na pewno, umówmy się, to lepsze niż to. No ale wiecie, notes przydaje się często i wielu osobom, więc wydaje mi się, że to też jest spoko. Kolejna rzecz. Uuu. O, to chyba znowu... Okej. Długopis lisek i jest to futerko takie długie, a tutaj był plusz po prostu. No jak ktoś kocha liski, słuchajcie, to całkiem spoko. Sprawdzę, czy to też jest tak. Ale chyba tym mi się gorzej pisze. Całkiem okej, ale wiecie, może znowu takie początki słabe. Uuu, okej. Wszystko byłoby fajnie. Tyle, że tu jest napisane Legetøj til din hund. I to oznacza nic innego jak zabawki dla psa. I to jest super dla osób, które mają psa. Ale ja, nie posiadając psa, czuję się trochę zawiedziona. Na zasadzie, wiecie o co chodzi? Nie fajnie, że dają tutaj rzecz, która może się nie przydać. Powinni dawać takie bardziej uniwersalne, więc to mnie trochę zawiodło. Ale jakbym miała psa, to bym po prostu sikała z radości. Na zasadzie, hej, to jest całe pudełko, jest pluszowy kaktus. Mamy tutaj jakąś piłeczkę, świnkę i jest tutaj jeszcze lina. Więc ogólnie aż cztery zabawki, fajne moim zdaniem, bo miałam psa i psy lubią takie piszczące rzeczy. Dla fanów psów super, no ale nie dla mnie. Może się jeszcze ten tiger odrobi. Co to za... To chyba jest temat jakiejś piłki nożnej, bo są to serwetki w kształcie piłki. Nazywa się to serwieter, a po polsku serwetki trzywarstwowe. Nie będę ich otwierać, bo po prostu wyglądają tak, jak piłka nożna i gdyby trafiło, gdyby tutaj był fan piłki nożnej i psów, o, o Lord, trzymajcie mnie, bo umrę. Na zasadzie wow. Ale ja akurat z piłką nożną nie mam nic wspólnego i psa też nie posiadam, więc na razie ta tematyka mi nie do końca podchodzi, ale może coś tu jeszcze będzie innego. To są bookmar-, me, me, bookmarkers. Bookmarker, czyli innymi słowy zakładki do książki. Magnetyczne zakładki do książki. Fajny koncept, ale trochę to brzydkie. W sensie nie do końca do mnie przemawia stylistyka. Macie sobie książkę, skończycie gdzieś tam czytać, załóżmy tu, no to sobie robicie zakładeczkę, nie? Zakładacie i już. I jest. I wtedy widzicie, o dobra, tu jest zakładka, fajnie. Tylko, no właśnie nie przemawia do mnie do końca, w sensie, że widziałam ładniejsze zakładki, no ale jak ktoś nie ma, to też się nada, nie? Ale przynajmniej praktyczne, przynajmniej dla każdego. Mm. Okej. Decoration tape. Forget that shelf calendar. Czyli taśma dekoracyjna do organizera. Proszę bardzo. Chyba tu są jakieś takie psie łapki. A, znowu temat psa. Znowu temat... Ech, oni coś tam... Czyli te duże boksy może są tematyczne? Ale to cieszę się, że ten mały nie był tematyczny, bo tutaj, chociaż nie wiem, no składanie, taki D I Y, może coś było tematycznego. Ej, to ładne jest.
Wow! Ej, jakie to jest fajne! To działa trochę jak ten taki, wiecie, korektor w taśmie, ale ładne. Mimo że gdyby nie mam psa i nie należy do takich fanów psów, bardzo fajne. Tylko tej taśmy nie jest dużo. Mogło być trochę więcej, ale ogólnie bardzo fajne. Spoko. Przez to się patrzy. A nazywa się to kalejdoskop. Jest to panda. Tu są jakieś kamyczki i przez to się patrzy, więc uwaga. A, a, okej. A, czyli przesypują się kamyczki i się one się ruszają. I jest to zabawa przez dwadzieścia sekund. Przydatne w ogóle. Wow, lisi notatnik. I on się pojawia dopiero jak się go, wiecie, przejedzie. Tu jest załóżmy taki rybi, a tu jest totalnie lisi. Mega fajna rozkmina. Widziałam koszulki takie. No cute, powiem wam, że słodkie, tylko z drugiej strony to się chyba bardzo psuje, tak mi się wydaje. W sensie wiecie, że łatwo jest to popsuć, bo się pewnie odrywa. Wygląda całkiem ładnie, totalnie pusty, nie ma tutaj żadnych jakichś takich dodatkowych rzeczy. Mi się wydaje, że to jest fajne tylko dla rzeczywiście fanów lisów i błyszczących rzeczy. Okładka jest mięciutka, ale no to nie jest do końca mój styl. Koniec. To był duży boks. Otworzyłam go w dwie sekundy w porównaniu do małego. Jak bardzo to jest niesprawiedliwe. Dobra, sprawdźmy, co my tu mieliśmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i dziewięć. W dwa razy droższym boksie były tylko dwie rzeczy więcej. Przy czym, no dobra, widać, że to na pewno jest droższe i czapka jest na pewno droższa, ale poza tym mamy coś takiego, co kosztuje dwadzieścia sześć i pół grosza. Tak, jest ogólnie tutaj parę tanich rzeczy też. Jak mam być szczera, to sto razy bardziej wolę ten mały boks niż ten duży. Teraz jakbym miała to dać w ranking, to bym powiedziała, że tak, czapka jest numerem jeden dla mnie. I potem, <laughs> szczerze mówiąc, taśma, <laughs> naprawdę, jak gdyby nie oceniacie mnie, ale po prostu patrzę po to, co mi się przyda. Taśma, serwetki się przydają zawsze, notatnik, długopis, zakładki, ten notatnik lisi, a potem to już tylko kalejdoskop i zabawki dla psa, bo to przynajmniej można komuś dać na prezent. No ogólnie, serio, jestem w ciężkim szoku. Duży boks był dla mnie o wiele gorszy i jak gdyby sprawił mi o wiele mniej radości i zabawy jakby. Ale bardzo możliwe, że z tym małym boksem to był po prostu fart, że jakoś wyjątkowo miałam, nie wiem, dobrą tematykę i coś tam i po prostu mi się udało, ale totalnie mogę polecić małe boksy, bo możliwe, że tam będzie fajniej, nie wiem, nie chcę nic mówić, może po prostu miałam farta. W każdym razie mi się mega podobało to otwieranie boksów. Co wy myślicie? Czy może wam się trafił jakiś super boks za dwie dychy? Dawajcie znać. I oczywiście, jeżeli chcecie zobaczyć kolejne odcinki takiego otwierania boksów, bo w każdym boksie jest co innego, to dawajcie znać. Ja mogę chodzić i kupować, bo sprawia mi to mega radochę. Do zobaczenia w następną środę na tym kanale i w następny piątek na kanale Beauty. Dzięki za oglądanie i pa pa. A jeżeli jeszcze chcecie zostać na YouTube i oglądać go dalej, to kliknijcie sobie film po lewej, w sensie film po lewej, ale macie na górze i na dole, możecie sobie wybrać któryś z nich.
A jeżeli mnie jeszcze nie subskrybujecie, to nadróbcie to koniecznie i kliknijcie tutaj w moją okrągłą twarz. Dziękuję.